Widzowie, właśnie jesteśmy w Rivals i dzisiaj wszystko będzie losowe. Czyli będziemy musieli wybrać losowe bronie z losowymi skinami na losowych mapach. Dlatego w tym momencie muszę wejść w zakładkę broń, a następnie przy każdej możliwej broni zmienić sobie skina na losowego. Dalej oczywiście folię również na losową. Kolejny będzie losowy bryloczek, a na samym końcu losowe wykończenie. I coś takiego jak tutaj muszę zrobić z dosłownie każdą bronią, więc to mi chwilę zajmie i wtedy dopiero będziemy mogli zacząć. Trochę to trwało, ale ustawiłem już dosłownie wszystko na losowe, więc Sajmon, czy jesteś gotowy, żeby zacząć?
Jerry, tak się to będzie serio mega ciężkie, ale damy radę!
No właśnie, też tak myślę, więc zaczynamy pierwszą grę! Dlatego tak jak widzicie, już mamy odliczanie i Sajmon, pamiętaj, że mapę również musimy wybrać losową!
Dokładnie, to Jerry biorę to co ty!
I zobaczymy, co nam teraz wybierze. Jest to bardzo ciekawe, mamy most na sam początek. No i oczywiście wszystkie bronie po kolei wybieramy losowe! A z tego co widzę, dostałem miotacz ognia, który jest zielony na sam początek, więc jest naprawdę świetnie. Tutaj sobie rugniemy w róg oczywiście. I Sajmon, dawaj, rozwalamy ich!
No właśnie, Jerry, jeden podszedł, dostał już minus pięćdziesiąt!
Ej, no czekaj, chciałem go za mapę wyrzucić, trafił mi headshota, on jest jakiś mega dobry i wyrzuciłem go faktycznie!
No to Jerry fajnie, tylko ja niestety dostałem.
Dobra, nic się nie dzieje, to tylko jedna runda. I w każdej rundzie oczywiście zmieniamy bronię na inne, więc teraz mamy granatnik bez skina, taki pistolecik i katankę. No i oczywiście mam nadzieję, że przypadkiem nie trafi mi nikt zaraz w głowę snajperki. Już do ciebie, Sajmon, biegnę.
Jerry, tutaj jest dwójka i nie, co jest, zniszczyli mnie!
Co jest, dwójka? Chodź, tu z granatnika cię rozwalę, gościu! Ale pięknie dostał headshota. Mam jeszcze taki oto pistolecik rękę, który jest cały pomarańczowy. I szybko zmieniałem broń na kolejną, bo z tego co widzę, to w jakiś magiczny sposób wygrałem.
Okej, dlatego Jerry nie wiem jak to zrobić, ale coś serio mega dobry, jakiś ten skara znowu.
Też nie wiem, ale zobacz, jaki ten gość jest teraz dobry. Pięknie, Sajmon! On jest tu na blisko, strzelaj do niego!
Dobra, Jerry, strzelam teraz w niego i BUM!
Dobra, już mamy dwa do jednego. Jak na razie losowe bronie są serio świetne. Mamy minigana, który w ogóle jest w jakiejś żółte liście. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Ale chętnie sobie kogoś rozwalę.
Ja Jerry dwa shotguny!
Co ty tam robisz teraz?
Jerry ma dwa shotguny, niestety musiałem podejść.
Nie! On ma snajperkę teraz, a ja jestem sam na dwóch. To wydaje się naprawdę bardzo ciężka runda, więc odpalałem minigana. Ile damage'a teraz, ale niestety przegrałem. I to jest ogólnie dosyć ciężkie, że ja w każdej rundzie muszę grać czegoś innego. Teraz mam miotacz ognia, więc teraz ja wygrałem bez problemu. Dawaj razem, Sajmon.
Jerry, ty dobry pomysł, tylko jeden robi plecy nam!
E, jeden robi plecy, dobra, ja nawet drugiego nie widzę, oni chyba oboje muszą być gdzieś tutaj. Cyk, podpaleni, ale dostali teraz obrażenia potężne.
Jerry, drugi jest niesamowicie obity, o właśnie!
Wiesz co, już nie ma nikogo z tego co widzę. Kolejna zmiana, kolejne nowe skiny. Teraz rakietnica, pistolety, katanka i zamrażacz. Nie wiem, czy w ogóle kogoś tym trafię. W ogóle nie wiedziałem, że mam takie dziwne skiny w tej grze. Więc leci rakieta, o, ale go trafiłem!
O nie, Jerry... Ale dostał w baniak!
Ej, to było naprawdę potężne. I chyba jestem dobry z rakietnicy.
Jerry, drugi to idzie!
Dawaj, dawaj, strzelamy do niego, rakietniczka. Leci tam do niego, bum, za sześćdziesiąt dostał i już go szybciutko niszczymy. Więc Sajmon, ostatni punkt i ostatnie bronie. Snajperka, to może gdzieś sobie lepiej tutaj zostanę. Nie mam pojęcia w ogóle, co to jest za skin. Zobaczymy, czy kogoś uda mi się trafić. Jest tam jednego, ale go niestety nie trafiłem. I Sajmon, jak tam ktoś dostał już może od ciebie?
Jerry, właśnie nie, ale też mam snajperkę.
Ej, dobra, oni są podjeżdżają coraz bliżej, w ogóle nikogo nie widzę, to jest najgorsze i trafił mnie z jakiegoś łuku. Więc podjeżdżamy sobie z takich oto bombek, łapcie bombeczki, nubeczki.
Let's go, Jerry, ja muszę podejść blisko, mam nożyk.
Dobra, błagam cię, Sajmon, pomóż mi, bo ja sobie z tego digla nie poradzę, a snajperki mi coś nie idzie na tej mapie.
Jerry, jeden już dostał, a drugi jest tutaj.
Ło, dobra, było blisko, chyba za czterdzieści dostał w główkę. I jeszcze za czterdzieści dostał, no dawaj, traf go z tego noża swojego.
No, Jerry próbuje, ale on jakoś ucieka na ten most.
Ej, ja się boję, że my to dalej przegramy, jak tak zaraz pójdzie. Ty nie masz karabinu do strzelania żadnego?
Jerry, nie mam tylko snajperkę, trochę jeszcze gorzej niż nóż.
Aha, nie, no dobra, to jest naprawdę niesamowite.
Jerry, on się leczy, ja mam mołotowa, więc rzucam tam.
No to biegnij do niego! Strzelił się teraz w głowę, ale ja go oczywiście pokonuję! Tak jak widzieliście, wygraliśmy pierwszą grę, ale jeszcze dwie kolejne przed nami i jak na razie bardzo podoba mi się granie z losowych broni na losowych mapach, co w sumie jest naprawdę bardzo ciekawe, więc od razu zaczynamy kolejną grę i mam nadzieję, że ją wygramy! Więc właśnie zaczynamy kolejną grę oczywiście na losowej mapie i proszę, żeby to było coś innego niż most, a z tego co widzę są areny oczywiście, więc już na sam początek wszystkie bronie są losowe i dostaliśmy taki oto zwykły karabin oraz jakieś smoki, które są w ogóle różowe. Nie mam pojęcia, co się dzieje, że są wszystkie trzy. Zobaczymy, czy będą nas widzieć teraz.
Jerry, jeden dostał się, drugi też tu idzie.
Co jest? Ej, ej, co jest? Biegnie to właśnie do mnie, ale mu teraz obrażeń zadałem. On dosłownie ma zero życia, pokonany. Więc pozbywamy się tego i dostajemy shotguna. Ej, szczerze, jak na razie idzie nam świetnie z tych losowych broni, ale nie mam pojęcia, jak mi pójdzie z shotguna, Sajmon, co tam się dzieje?
No. Jerry, ja mam snajperkę, nie potrafię trafić nikogo.
O, dobra, chodź do mnie, nubeczku, ale dostał głowę teraz, co się dzieje? Sajmon, czy ty możesz do niego strzelić czegoś, bo mi cały czas obrażenia tylko zadaje.
Jerry, bardzo bym chciał, tylko jak mam ze snajperki go trafić niby, no.
Ja do niego strzelam z Robuxu, bo mam ich bardzo dużo, tak jak widzicie. I widzę, że on cały czas z tych swoich kulek strzela. Ej, on mnie mega denerwuje.
Jerry, daj mu minus czterdzieści.
Dobra, przeładowuję sobie shotguna, którego naprawdę bardzo nie lubię. Te kulki to mu się raczej już skończyły, tak mi się wydaje. Więc gościu, zapraszam do mnie, się muszę w ogóle nauczyć z tego strzelać.
cztery H P.
Ale zobacz, do trzydzieści, czterdzieści pokonany!
To był fart, to nie był skill.
To był skill, po prostu muszę z tego troszeczkę więcej grać, ale możemy to już sobie zmienić na kolejny broń, teraz mamy paintballa i taki oto mega śmieszny granacik, który sobie wyrzucamy. Więc Sajmon, uwaga, już dostajesz pierwsze obrażenia ode mnie, kogo tam pokonałeś teraz?
Bum! Ty pod nich tego drugiego też wysadziłem ich.
Ej, jakim cudem już jest trzy do zera? Szczerze, to co się dzieje jest naprawdę niesamowite. Mamy taki oto karabin i pułapki i w sumie jak oni tak potłuką, to może zaraz wpadną w te pułapki, Sajmon. Więc ja sobie tutaj...
Jerry, już idzie tu jeden.
Oj, on podpala z miotacza ognia, też chcę taki trafić, bo oczywiście miotacz ognia możemy trafić. Dobra, czekajcie, mnie zamroził, już się rozmroziłem. I Sajmon chyba ich sam tam pokonuje i goni mnie teraz, dobra, on zaraz w pułapkę może wpadnie.
Nie, drugi jest w naszym respie niestety.
Uciekam stąd szybko, serio, jak oni wpadnie w pułapkę, to mam przerąbane. One są dokładnie w tym miejscu, dobra, on biegnie nade mną. Więc kolego, bardzo cię proszę, przyjdź lepiej do mnie, bo inaczej będę miał problem.
Jerry, on ma pomarańczowe H P, czyli połowę.
Czekaj, dobra, no chciałem uciec, tak blisko było! Na szczęście już możemy to zmienić i też bym chciał miotacz ognia, no mam miniguna, więc jest troszeczkę lepiej. Dlatego rozkręcamy go i już możemy strzelać, tylko ja i w ogóle co jest na plecach już to jest, to jest z tyłu? Pokonany raczej bardzo szybko, tak mi się wydaje. Ten drugi ma mega mało życia, gdzie ty jesteś?
No właśnie, czyli w naszym respie, bo ja mam jeszcze mniej.
Bo to jest pokonany!
W ogóle to jest mega śmieszne, że do wszystkiego co rundę mam inne skiny, a i tak muszę zmieniać te bronie. I tak widzicie, teraz mam coś takiego, taki cukiereczek fajny i ciastka do jedzenia, więc wszystko nawet fajnie do siebie pasuje. Już do niego strzelam z karabinku, mega dużo obrażeń dostał. I Sajmon, dobra, biorę tarczę nawet, co mi zrobić, jak mam tarczę? Bum ci z niej przywalę, gościu, zaraz.
Jerry, jeden wysadzony i drugi!
<laughs> Jak dostał w głowę! Szczerze wam powiem, widzowie, że te gry są naprawdę bardzo proste i mam nadzieję, że wygramy wszystkie trzy pod rząd, tylko jestem bardzo ciekawy, jaka mapa nam się teraz wylosuje, więc zaczynajmy kolejną! Dlatego już nam dobrało przeciwników. Oczywiście bierzemy losową mapę i może to będzie jakaś większa mapa niż arena albo oczywiście most. I tym razem dostaniemy, co to teraz jest?
No nie no, Jerry, to jest spoko mapa, ale nie na taką grę!
Mamy oczywiście właśnie wymiar, gdzie są same losowe bronie. I powiem wam, że tutaj to mnie nie było naprawdę bardzo dawno. Rozkręcałem miniguna i samo, widzisz może kogoś?
Jerry, tak na ich respie są!
E, czekaj, bo jeden chyba gdzieś tutaj podchodzi, ja w ogóle jeszcze nikogo nie widzę. Podejdę sobie troszeczkę bliżej, co się tam u ciebie teraz stało?
Nie, Jerry, nie wytrzymam, no gość ma snajpę!
Ej, mi też właśnie strzelił w głowę. Więc oczywiście bierzemy kolejne losowe bronie i Sajmon, nie przegrajmy z nimi, oni grają na telefonach przecież.
No właśnie, Jerry, na spokojnie po prostu, wiesz, z noża chciałem podejść.
Dobra, fleszyka rzuciłem, troszeczkę chyba zafleszowałem z tego, co widzę. I sobie już oczywiście strzelamy do niego, patrz, jak dostaje pierwsze obrażenia, szybko dawaj z nim, Sajmon!
Jerry, nie wiem, czy pleców tam nie robi!
Wiesz co, jeden to chyba właśnie wypadł z tego, co widziałem. Więc już strzelam do drugiego, ma chyba snajperkę z tego, co mi się wydaje.
No właśnie, Jerry, uważaj, bo mam mało!
No to Sajmon, pomóż mi, bo ja mam tylko karabin. Dawaj mi go tutaj, teraz strzelamy, raz, dwa, trzy, cztery, pokonany!
Lecimy!
Więc oczywiście kolejna zmiana, kolejne nowe skiny. Jak to fajnie wygląda, zobaczcie, co mi to dobrało. Takie kuleczki, które są ze szkieleta jakby. I taki oto złoty nożyk. Więc lecimy sobie z tej strony i mam nadzieję, że przypadkiem nie spadnę. Bum, odbijam się. Ej, dobra, czekaj, bo troszeczkę zapomniałem, jak to się robi. Ło, lecę teraz na niego i co jest? To trafił mnie!
O, że się Jerry odbił!
Wiecie co, naprawdę świetnie, bo jak wylosował mi tarczę, ale niestety znowu jej nie dostałem, bo wtedy mógł się chronić przed tą snajperką. Albo nawet kotony, jak ten karabin ładnie wygląda! I serio, muszę zwracać bardziej uwagę na skiny, które dostaję, bo one niekiedy wyglądają naprawdę mega ładnie. Tylko Sajmon, pomóż mi trochę z nimi, bo oni już mnie atakują.
Jerry, na spokojnie, biorę jednego, który jest na dole i próbuję mu no-scope'a trafić.
Okej. Ja właśnie strzelam do niego.
No nie.
Ej, dobra, oni są zbyt mocni z tych snajperek. Czekaj, może go jeszcze jakoś pokonam. Wbiorę sobie teraz taki psikacz mój. I niestety, zobacz, jaki mało życia zostawiłem. To może być dosłownie pierwsza gra, którą przegramy, ale oni grają tylko snajperek, a ja mam teraz tarczę, więc idę sobie mega blisko podejść. Wow, ej, dobra, spadłem z portalu, jestem teraz u niego, a jeden spadł poza mapkę, dawaj go teraz pięknie. Tutaj mamy naprawdę bardzo dużo zmian broni. No dobra, ta zmiana chyba podoba mi się najmniej, mam najsłabsze bronie ze wszystkich. To w ogóle jest granat, czy co to jest? Nawet nie wiem, ale go wyrzuciłem, to jest flash. To wygląda jak jakaś czaszka, on mi trafił. Ej, dobra, ale masz tej kuszy teraz główeczkę, gosteczku. Czekaj, sam prawie go...
Jerry, minus sto ma!
No właśnie, prawie go widziałem. Bum, dostał w główeczkę!
O nie, Jerry, to jest drugi minus sześćdziesiąt, kolejny sześćdziesiąt i spadł!
Spokojnie, już do ciebie biegnę i <laughs> spadł za mapę. Oni w ogóle nie wiedzą, co się dzieje na tej mapie. Mamy już trzy do trzech, jest naprawdę ciężko. Teraz mam taką oto rakietnicę i pistolecik rękę, który się cały świeci. Więc Sajmon, daję tutaj róg, już do nich podbiegam i mam nadzieję, że trafię z rakietnicy. Ej, chyba trafiłem, bo zadałem dosyć dużo obrażeń.
Jeden Jerry leży!
Czekaj, poczekaj, już do ciebie biegnę, też chcę coś trafić z mojej rakietnicy, ale Drugi strzał i niestety tym cię nie pokonałem, ale masz boom z tego właśnie. Więc już nam brakuje ostatni punkt, mamy teraz broń energetyczną. Jestem bardzo ciekawy, jak mi z tego pójdzie, bo jedna ma snajperka jest tutaj w miejscu, no nie zdążyłem włączyć katany, Sajmon, i tych widzę tak samo właśnie. Więc ostatnia gra okazuje się najtrudniejsza ze wszystkich. Dostałem granatnik na sam koniec, podejdziemy sobie jak najbliżej to tylko możliwe i błagam cię, żebyś tym razem nie dostał w głowę.
Jerry, postaram się, więc chodź tam lepiej do nich.
Dobra, ja już podchodzę bardzo blisko, zobacz, co się teraz dzieje, ale dostał, za mapę go wrzuciłem, wynoś mi się stąd, gościu!
Jerry, drugi dostał! Minus osiemdziesiąt.
I dostał też ode mnie, no czemu go nie mogę trafić, tak jest! Więc tak jak widzieliście, losowe bronie znowu okazały się naprawdę świetne i poza tym zagraliśmy na kilku mapkach, na których nie gramy na co dzień. Więc oczywiście, jeśli taki film wam się podobał, koniecznie stawcie łapkę w górę i subskrypcję, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!
Narka!